Hej! Hej, z tej strony Kocifan. Dzisiaj zagramy, znowu nie pamiętam tej gry, ale dam wam linka, więc będziecie mogli zagrać. Gra jest fajna, ale nawet jej wam nic w sumie nie pokazałem, to dopiero teraz będziecie mogli okazję ją zobaczyć. Bo przed chwilą mi się zbagowała jakby i nie mogłem czegoś tam robić. A teraz mi się odbagowała i mogę coś robić, więc najpierw ja wam pokażę nową mapę, która weszła w tej grze, jeśli w nią kiedyś graliście. To jest nowa mapa, ja ją mogę wam pokazać. A ogólnie gra jest fajna, wszystko jest dobrze, ale jest problem taki, że te bałwany się niszczy 2 godziny. A to jest właśnie największy problem, że je się wali 10 godzin. Że to będę musiał iść do czegoś tam normalnie, więc no to jest problem duży. Co najgorsze, że za to nie dostaję tych pałek małych. Nie wiem, za co są te pałki, ale na pewno za coś są. Wiem, chyba za bałwany są. Chyba za bałwany są te pałki. A bałwan ma tyle kurde HP, że tego się nie da ukryć. No wajmy, no widzicie? Bałwan ma tyle HP, że nie wiem. Będziemy rok bić bałwana. Chyba że tego Renifera, bo Renifer ma mniej i może będzie dawał więcej. Bo Renifer ma mniej, ale może będzie dawał więcej. Zbijmy, bijmy i... Ale za to Renifer nie bije, więc to jest fajne, bo Renifer ogólnie nie bije. To jest w miarę dobre. Ale to jest problem, bo nie wiadomo, czy za nie dostanie się te takie laski mikołajowe. Bo ja sobie zbieram na taką nową postać za te laski. I nie wiem... Dostałem za te laski. Znaczy dostałem za Renifera laski, więc no dużo będę musiał ich zniszczyć. Albo po prostu ten ogromny prezent, który da mi milion drewna, albo milion czegoś. A bo to jest atakujący prezent. Ten prezent atakuje.
Spróbujmy go zabić. A to poczekajcie, umarłem, ale dobra, nieważne. Umarłem, ale co z tego, że umarłem? Ej, ja tu się respię. A to jest problem, bo umarłem. O kurde, dziabnął mnie. Ale coś tu nie wyszło. A w ogóle ocencie w komentarzach, co mam fajnego skina. Jeśli ktoś to ogląda do końca. Ja nie wiem czemu, ale tylko mnie atakuje ten prezent, a nie jego. Albo w sumie on nic nie bije jakby, ale za to nikt go nigdy nie zabije, więc to jest plusik. Problem jest taki, że oni nie chodzą do nas, tylko ja i ten łucznik bijemy, więc. O kurde, zjadł mnie prawie. Najgorsze jest to, że mnie prawie zjadł. O kurde, zjadł mnie. Zjadł mnie prawie, ale to jest ogromny prezent. Mam nadzieję, że on nie. Ale na pewno musi być za niego dużo lasek reniferowych. No bo umarłem, ale co z tego, że umarłem? Wypalę sobie to z głowy. O nie! Problem jest taki, że obudziłem się tutaj. Obudziłem się tutaj. Najgorsze jest to, że musiałem się obudzić w walonym takim miejscu, no. Myślałem, że zrespię się tam, ale coś tak dziwnie. Dziwny resp w miarę, dziwny resp. O tak powiem, dziwny resp miałem. Jeśli ktoś wie, o co chodzi, czemu nagrywam jakby wojnę taką, no to nie mogę powiedzieć czemu, bo to jest niemówialne, tak. Niemówialne. Nie wiem czemu, ale ten prezent nas zabił. Zabił nas. Jak to możliwe, skoro ja ciągle go pilnowałem, jakby nas mógł zabić? A bo tam jest jeszcze większy prezent. O ten. To dobijmy go, dobijmy go. Mam nadzieję, że się go uda go obić. Tylko najgorsze jest to, że ja nie mogę umrzeć. To jest najgorsze. Że ja nie mogę umrzeć. Bo jak ja umrę, to po prostu nawet moi, to oni umierają, jak ja umrę, więc to jest bezsens. Ale to jest też bardzo głupie, że on ma tyle HP, a ja mam bardzo słabą rózgę, więc ja go nie zabiję. A najgorsze jest to, że tylko raz się respis tu. Tylko raz się tu respis, więc to jest najgorsze. Że tylko raz się tu respis. A normalnie to się respis gdzieś indziej. No więc to jest duży problem.
No ale jakoś tak wyszło. I wiecie co? Ja się z wami żegnam. Byłem Kocifan, pa. Później będą odcinki.